Archiwum Wojtka Majewskiego. Witam już niemal w wakacyjnym nastroju. Mam nadzieję, że znajdziecie Państwo czas, żeby wybrać się na przykład tam, gdzie znajduje się pomnik wspominający dwóch świetnych kierowców, Mariana Bublewicza i Janusza Kuliga. Przypominam, Walim, ta słynna kostka. Tam jest takie miejsce, gdzie często się zatrzymuję, żeby powspominać Mariana Bublewicza i Janusza Kuliga. A teraz, wspominając Mariana, będziemy również wspominali Ryszarda Żyszkowskiego i Marcina Turskiego. Drodzy Państwo, zaczynamy niekoniecznie rajdowo, bowiem kiedyś miałem okazję spotkać się z wybitnym projektantem nadwozi, Justynem Norkiem, i rozmawialiśmy między innymi o perspektywie, jak będą wyglądały samochody na przykład w roku dwa tysiące piętnastym, dwa tysiące dwudziestym, a tą rozmowę nagraliśmy w roku dwa tysiące trzecim. Posłuchajcie Państwo, jakie były jego przewidywania. Justyn Norek. Wkraczamy w wielkie samochodowe salony. Było Detroit, będzie Genewa. Dziś w magazynie Speed zastanawiamy się wspólnie z Justynem Norkiem, wybitnym twórcą nadwozi samochodowych, nad tym, jak będą wyglądały auta w najbliższej przyszłości.
Ogólnie można rozróżnić dwie tendencje. Na pewno jedna jest tą, która patrzy trochę w przeszłość, często nazywana również retro. Opiera się na pewnych elementach samochodów klasycznych, samochodów znanych. Inna, bardziej może przyszłościowa, futurystyczna koncepcja jest ta reprezentowana najbardziej chyba przez Forda, również przez General Motors. Formy zdecydowanie geometryczne, również dosyć zaostrzone, kanciaste.
Na pewno nikt nie jest w stanie przewidzieć, jak będą wyglądały auta za dwa trzy lata, ale może pan Justyn Norek?
Na pewno będą bardziej geometryczne, bardziej kanciaste. Myślę, że wszyscy nauczymy się doceniać te formy, bo jesteśmy bardzo przyzwyczajeni do formy okrągłej, obłej, biomorficznej. Projekty, które robimy, są bardzo geometryczne. Myślę, że przez te lata znajdziemy formuły stylistyczne, aby tego typu formy robić również piękne, harmonijne i, i za kilka lat będziemy się dziwić, jak nam się mogły podobać samochody okrągłe.
A jak zostać projektantem nadwozi samochodowych? Czego trzeba się uczyć? O to także zapytaliśmy Justyna Norka.
Wszyscy młodzi e, ludzie, którzy chcieliby zostać projektantami lub marzą o tym zawodzie, e, mogę tylko powiedzieć, że, że, że powinni kontynuować, rysować, studiować oczywiście, to jest niezwykle ważne. Niekoniecznie w specjalistycznych szkołach. No a swoje prace, jeżeli prześlą do redakcji programu, być może któregoś dnia będę mógł również ja oglądnąć i ocenić.
No i proszę Państwa, szansa dla wszystkich młodych. Justyn Norek przewidywał, że będą to formy geometryczne, bardziej kanciaste. Przyszedł taki czas rzeczywiście, że takie auta się pokazywały. Później znowu wracaliśmy do form bardziej zaokrąglonych, ale tak jak w życiu, ciągle coś musi się zmieniać w motoryzacji i rzeczywiście co chwilę są nowe propozycje, jeśli chodzi o stylizację nadwozi. Proszę Państwa, zostaniemy teraz przez chwilę jeszcze w tematyce samochodowej. Niektórzy z Państwa pamiętają, że kiedy odbywały się poznańskie targi motoryzacyjne, narzekaliśmy, że to wszystko takie małe, słabe, że niedaleko za granicą w Lipsku odbywają się wielkie targi, największe na Europę Wschodnią, tak to się wtedy mawiało. Zobaczcie Państwo, jak wyglądały te targi, które już dawno zniknęły z mapy motoryzacyjnej świata i już nikt nie pamięta, że kiedyś w Lipsku odbywały się takie imprezy.
Teraz przenosimy się do Lipska, wielka międzynarodowa impreza samochodowa.
Walory bezpieczeństwa, aczkolwiek on no, jest jest drogi, przeciętnym Polaka go nie będzie stać.
Nie jest to może co prawda Genewa, ale było co oglądać. No i trzeba powiedzieć, że jest czego zazdrościć.
Warto też podkreślić bardzo dobre parametry samochodu Focus, nowego, nowej wersji Focusa, który uważam za auto bardzo bezpieczne.
Szesnasta edycja targów okazała się rekordowa. Na powierzchni stu trzydziestu tysięcy metrów kwadratowych zaprezentowało się czterystu siedemdziesięciu dwóch wystawców z osiemnastu krajów.
Piąte miejsce w Volkswagen Passat.
W części poświęconej wyposażeniu, komponentom do produkcji serwisu, a więc Amitech, swoją ofertę przedstawiło dwieście trzydzieści dwóch wystawców. Były oczywiście firmy polskie, było ich kilkanaście, ale powiedzmy sobie szczerze, był to zdecydowany margines, mimo że zwiedzających z naszego kraju przyjechało bardzo wielu. Tę świetnie zorganizowaną imprezę w jakiś sposób zdominowała jednak piłka nożna. Przypomnijmy, od kilku miesięcy Niemcy żyją mistrzostwami świata w piłce nożnej, które dziewiątego czerwca rozpoczną się w tym kraju. W Lipsku zabrakło kilku marek luksusowych, nie było niespodziewanie samochodów z Chin, niemniej większość producentów była reprezentowana i rzeczywiście było co oglądać, a przy okazji atrakcji różnorakich rzeczywiście było bardzo wiele. Przede wszystkim była możliwość testowania różnych samochodów. Atrakcje były również dla tych, którzy interesują się nie tylko samochodami, ale i pięknem kobiecego ciała, body painting w takim zupełnie niecodziennym wydaniu.
To, proszę Państwa, były wspomnienia z tych targów, które wtedy, jak byłem w Lipsku, wydawało się, że to jest ogromna impreza, że ona się tylko może rozwijać. I zobaczcie Państwo, jak historia płata figla. Kiedy nagle okazało się, że te targi trochę przygasły, Frankfurt zaczął maleć, Genewa również nie była już taka imponująca, a targi w Lipsku odeszły. Na szczęście w Poznaniu są targi, a także na Śląsku targi motoryzacyjne są i mam nadzieję, że będą.
Proszę Państwa, a skoro jesteśmy taki, przy takiej trochę targowej imprezie, muszę powiedzieć, że była taka impreza w Polsce, która nazywała się Racing Show. Ja pamiętam ją szczególnie dlatego, że wtedy w dziewięćdziesiątym bodaj siódmym roku mieliśmy okazję zaprezentować album Autosportu. Ja byłem redaktorem naczelnym tej gazety Autosport. Przeżywaliśmy fantastyczną frajdę, wydawaliśmy przez cały sezon gazetę poświęconą głównie rajdom, wyścigom, no i później wydaliśmy również taki album. A jak wyglądał Racing Show, powspominajmy.
Wydarzeń, które miało miejsce podczas Racing Show, była premiera albumu Autosport dziewięćdziesiąt siedem. No ale zanim do tej niedzielnej premiery doszło, było sporo oglądania, była piątkowa nocna gala, ale w niedzielę o godzinie dwunastej okazało się, że album rzeczywiście jest. Co prawda wielu ludzi w to wątpiło, mieliśmy jednak niewątpliwą satysfakcję, że z dużym zainteresowaniem ten album oglądali różni wielcy związani ze sportem samochodowym, a więc byli kierowcy Mariusz Ficoń, Robert Herba, byli ludzie związani z przemysłem motoryzacyjnym, a historia tego albumu jest prosta. Od maja dziewięćdziesiątego siódmego roku na rynku wydawniczym powstał magazyn Auto Sport. No i ponieważ zainteresowanie czytelników było duże, postanowiliśmy podsumować cały sezon, wydając taki oto piękny album. Myślę, że rzeczywiście było czym się chwalić i były powody do dumy, bo album wzbudził uznanie, zachwyt wielu oglądających. Co prawda jeszcze wówczas nie można było go kupić, ale już kiedy Państwo oglądacie ten program, zapewne w Empikach i w niektórych księgarniach, a także na stacjach benzynowych, album Autosport dziewięćdziesiąt siedem będzie na pewno do nabycia. Ale oczywiście album Autosportu to było ważne, ale nie jedyne wydarzenie Racing Show dziewięćdziesiąt osiem. Jak zwykle tam, gdzie motoryzacja, tam, gdzie szybkie samochody, muszą być piękne kobiety. Co prawda o tym, czy kobiety są piękne, czy nie, o gustach się nie dyskutuje, ale nam się podobały zarówno samochody, te wspaniałe Porsche, jak i towarzyszące im dziewczyny. Zresztą popatrzcie Państwo sami.
Trochę te samochody wyglądają archaicznie, ale pamiętam, że podczas tej imprezy byli wielcy.
Robert Herba, Andrzej Górski rozpoczynają wspólnie sezon dziewięćdziesiąt osiem, tym oto Mitsubishi. Andrzej, jak to się stało, że w tym roku wspólnie?
Znaczy, tak się porobiło w sporcie, ale tak bywa. Rozstałem się z poprzednim swoim zespołem,
Z rywalem Roberta.
z rywalem Roberta. Teraz to będzie już nasz wspólny rywal. E, rywal. E, jak to się stało? Stało się tak, e, znaczy Robert wymawia mi to bez przerwy, że bardzo długo musiał zabiegać o to, żebyśmy razem jeździli. E, w końcu, w końcu doszliśmy do porozumienia. Bardzo się cieszę, będziemy razem pracowali, ile sił, ile się da, e, żebyśmy szczęśliwie dojechali do mety na koniec sezonu, ale mimo wszystko dowożąc sukces, o jakim marzymy i jakiego sobie życzymy.
Robert, czy to, że wróciłeś do Enki, to jest między innymi konsekwencja tych dwóch ostatnich startów, że jadąc Enką, myślę o ubiegłym roku, poczułeś, że dalej możesz tutaj spokojnie wygrywać, bo w końcu tych mistrzostw Polski w Ence masz tyle, że to wygrać to już no, prawie że normalka.
Ja wiem, ale faktycznie tam parokrotnie nam się to udało zdobyć, zresztą raz z Andrzejem właśnie, wspólnie. Po prostu ewolucja sprzętu, która nastąpiła w czasie, kiedy ja próbowałem swoich sił w A-grupie. W grupie N bardzo mocno poszła do przodu i ten samochód jest to zupełnie inny samochód, jak ja jeździłem samochodami grupy N. On jest bardzo mocno zbliżony już do samochodów A-grupowych. Hamulce już no, niewielka różnica jest, w zawieszeniach również. Jeszcze troszeczkę skrzynia biegów, jeżeli chodzi głównie o synchronizację, jest różnica, po prostu jest trochę wolniejsza. To są też sekundy na odcinku specjalnym, no i moc silnika oczywiście jest dużo słabsza, ale i tak jest dużo lepiej, jak było to parę lat temu, jak ja kończyłem ostatnie moje starty w grupie N, więc to również przybliżyło mnie do decyzji, że wsiądę z powrotem w samochód grupy N i będę się starał, no, z podobnymi efektami jak kiedyś, bo my kiedyś jeżdżąc grup, w grupie N faktycznie ścigaliśmy się O mistrzostwa grupy N, ale zawsze mieliśmy strasznie, no prawie takie bielmo na oczach, jeżeli chodzi o klasyfikację generalną. No, myśmy jechali pięć sześć O S-ów na N-kę, robiliśmy minutę, dwie przewagi, później żeśmy się przestawali tym interesować, zaczynaliśmy po prostu patrzeć, co się w generalce dzieje. Mnie się udało aż dwukrotnie być wicemistrzem Polski, pierwszym wicemistrzem jeżdżąc samochodem grupy N i to uważałem za swoje największe sukcesy. W tym roku i konkurencja, i paru nowych zawodników szybkich w grupie N jest, na pewno będzie dużo, dużo trudniej wygrać. Marzeniem jest powtórzyć jeszcze raz mistrzostwo grupy N, ale również być na podium w klasyfikacji generalnej.
Kto będzie najgroźniejszym rywalem?
Jest paru młodych zawodników, jest Jarek Pinelec, słyszałem, że Zaborowski z Olsztyna też będzie jeździł tym samochodem. Jest zawsze szybki Piotrek Świeboda, waleczni Stecowie, więc myślę, że tych nazwisk jest wiele. Jest, jest Darek Poletyło, który jest nieobliczalny, chociaż może mniej troszkę się o tym mówię, ale ja wiem, że on jest nieobliczalny i w każdej chwili można się spodziewać bardzo dobrych czasów z jego strony, jeżeli będzie miał lepiej przygotowane to wszystko.
Proszę Państwa, Robert Herba to moim zdaniem jeden z najlepszych polskich kierowców, któremu nie udało się być mistrzem Polski w klasyfikacji generalnej. Może dlatego, że wtedy byli wielcy, może dlatego, że miał trochę pecha, ale sam fakt, że dwa razy był pierwszym wicemistrzem Polski w generalce i tych tytułów w N C zdobył sporo, świadczy o tym, że był wielki. Zresztą to, że był wielki, to będzie na koniec trochę związane z pewną zagadką. Zobaczcie Państwo, a właściwie spróbujcie zgadnąć, gdzie odbywały się te śpiewy. Dlaczego śpiewy są na końcu konkursem? Dlatego, że łączy się to między innymi z Robertem Herbą, ale i z Leszkiem Kuzajem.
Kuzaj to jest potęga! Kuzaj najlepszy jest! Kuzaja trzeba szanować, bo on dzisiaj wygra też! Kuzi! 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 Kuzi!
Ale za, za chwilę pójdzie O S.
Kuzaj to jest potęga! Kuzaj najlepszy jest! Kuzaja trzeba szanować, bo dzisiaj wygra też! Leszek! Leszek! Kuzi! Kuzi! Kuzi!
To był czas ogromnej popularności Leszka Kuzaja. Po strojach domyślacie się Państwo, że to raczej nie było lato, no ale odgadnąć myślę, że nie będzie łatwo. Ale zwróćcie Państwo uwagę, że za moment usłyszycie również śpiewy konkurencyjnej grupy, bo tak to się wtedy na rajdach odbywało. Było paru wielkich, ale i Robert Herba był niezwykle popularnym, więc myślę, że usłyszycie Państwo również jego śpiew. Popatrzcie. A właściwie nie jego, a o nim śpiew. Takie, proszę Państwa, to bywały rajdy. Nie tylko jeździło się na O S-y, ale przeżywało się, czekając na O S-y, tę wspaniałą rajdową atmosferę. Były śpiewy, były opowieści, były również emocje. Grupa Kuzaja, grupa Hołka, grupa Herby. E, ogromnie miło wspominam te czasy, kiedy czekając czasami godzinę czy półtorej godziny, aż zacznie się kolejna pętla, e, siedzieliśmy w tych miłych knajpkach, w schroniskach, aby powspominać, poemocjonować się. No i mam nadzieję, że to ciągle wróci, że te czasy wielkich kierowców powracają, bo przecież mamy wielkiego Kajtka, mamy kilku znakomitych kierowców i sądzę, że oni mają również swoje wspaniałe grupy kibiców. A więc pytanie konkursowe brzmi, gdzie odbywały się te śpiewy? To wszystko dziś. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne spotkanie w Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego. Do zobaczenia.